Dziwne, ale to jest w lodzie. To tarui, ale to zimne, musi być w lodzie. Ja nie wiem, po co policjanci stoją, jak tu każdy przechodzi, kiedy chce. Tylko patrzy, gdzie jest szczelina między samochodami. Uwielbiam te bułki. Rewelacja. Podziwiam smakowitość tych bułek. Zawsze zastanawiam się, kto to kupi wszystko. Tyle tego tu wszystkiego. To wszystko apetyczne. Smaczny ser najpierw posmakowałem, a teraz go kupiłem. Bardzo dobry.
Pepas.
Pepas, pepas. W tej chwili już jest po śniadaniu, ale rano i wieczorem tu jest straszny tłok. Awokado jak masełko.
Plátano.
Chyba do zagotowania w domu, już gotowe.
Człowiek nie ma miejsca już w żołądku na te wszystkie różności. Jeśli jest kolejka za czymś, to znaczy to jest dobre. Jeśli ktoś by mnie spytał o ceny w Boliwii, na rynku, na bazarze, to tak porównywalne są z naszymi cenami. Pewne owoce są tańsze, ale w zasadzie wszystko podobne ceny do naszych. Jak na warunki życia dla mieszkańców to jest drogo. Ziemniaki. No jest bogactwo nieprawdopodobne. Takich u nas nie ma. Czy takich słodkawych, albo takie. Też zdaje się, że słodkawe już. Albo takie. No tylko w Andach.
¿Por dónde ha entrado?
Ziemniaki pochodzą z tego rejonu świata. Nieprawdopodobne. Nie wiedziałem, że tyle ziemniaków tak różnych jest. Ogromna cebula. Ale jabłka to już wiem, że są z Argentyny. I są dość drogie. Znam jabłka, więc nie kupuję. Najem się ich w Polsce. Wyciskanie soku z trzciny cukrowej.
Papaja. Sery własnej produkcji, prosto od krowy. Bardzo dużo takich samochodów jeździ po Cochabambie. Właśnie tylko w Cochabambie widziałem te filipińskie, azjatyckie autobusy. To jeepney. Ciężarówka przerobiona na osobowy. No Boliwia ma morze wewnętrzne Titicaca. To paku. Mleko prosto od krowy. Bardzo popularne frytki. Melony, pomarańcza, ananasy. Świątek, piątek czy niedziela, praca w re.
Me está dando nota, para que regrese, no, no va a regresar.
Cochabamba jest największy, zdaje się, że rynek z całej Boliwii. Rynek warzyw, owoców, różności. Nie ma drugiego takiego miasta w Boliwii, gdzie by był tak ogromny rynek. To się idzie godzinę, można iść w jedną, w drugą stronę. Nie ma końca. Kto to kupi? Ja zawsze się zastanawiam. No ale ktoś kupuje, bo jakby nie kupował, to by nie sprzedawali. To ziemniaki. Kobiety w melonikach, coś niesamowitego. Ale coraz rzadziej te meloniki się widzi. Ludzie bardziej preferują bardziej kapelusze. Każdy sobie chodzi jak chce. No ale nie widziałem, żeby ktoś kogoś trącił, albo żeby ktoś na kogoś gwiznął czy przeklnął. Strasznie wielka wyrozumiałość jest tu w Boliwii. Jak nigdzie na świecie. Tu wszystko można kupić. Naprawdę szok. Moje ulubione jogurty, ale jest za słodki ten jogurt i dlatego rezygnuję z niego. Dosłownie co parę kroków można wejść i coś zjeść. Restauracyjki są okupywane szczególnie po południu. Oczywiście dla młodzieży badziewia też nie brakuje. Pytają mnie ludzie, po co ja podróżuję. No tego się nie zobaczy w telewizji, co ja widzę w tej chwili.
Szewce, krawce. Wydawałoby się, że nie ma końca ten niedzielny bazar. Jak będąc w Boliwii nie sfilmować koki.
Coca.
Koka.
Así es.
Tu popularna jest koka, nie papierosy. Tu ulicą chodzi się jak się chce. Na każdym kroku apteka. A z drugiej strony ulicy ciuchy z drugiej ręki. Tu się wszędzie handluje. Szok.
¿Para qué sacan hot? ¿Qué tiene?
I tu nikt się nie denerwuje, że trzeba w korku stać. Nikt nie trąbi, nikt nie przeklina, a cierpliwie czeka. Najlepiej smakuje na ulicy. Jakie długie worki z nasionami, różnymi mąkami.
Yo me imagino, tampoco él quiere decir, yo más o menos.
Różności.
Ya te aviso, señora.
Bób.
Chao, caballero.
Así voy, Don Cruz. Don Cruz, ya no comes eso de pescado, ¿eh?
To nasiona na pewno, ogórki.
Mao.
To nasiona, nasiona.
Para el pájaro.
Ten Mercador to cała dzielnica.
Kierowca cierpliwie czeka, aż wszyscy przejdą. Tu nie ma lipy. U nas to by już przekleństwa szły, że hej.
En alguna fiesta que usted tenga, también pues pregunte por los precios de los vecinos en todos los lentes. Ahí está en los que son.
A to jest malutki fish, rybki i potato, frytki.
Sacar bulto 10 pesos.
Quando?
10 bolivianos.
Nawet ta chrupka malutka rybna jest dobra. Ale czekam, aż wygłodnieję. Na dziś dość słodkości. Idę tak pomiędzy samochodem a tymi butami. Tu nikt nikogo nie popędza, ale fotografowany, filmowany nie lubi być. To jest sirsak, ale to nie boliwijska nazwa. Każdy by czuł się zmęczony na słońcu cały dzień siedząc. Na każde 100 metrów przynajmniej dwie apteki. A chipsy, chrupki różnego rodzaju z ryżu, kukurydzy to już przerasta moją wyobraźnię.